Niektórzy w skrytości liczą na twoją porażkę, udowodnij im, że się mylą. Przestań w siebie wątpić, pracuj ciężko i zamień marzenia w rzeczywistość. Nigdy nie czuj się winny, że zaczynasz od nowa, to znak siły. Jeśli pieniądze sprawiają, że czujesz się lepszy od innych, jesteś naprawdę biedny. Każdy silny człowiek ma za sobą historię, która nie dała mu wyboru. Panuj nad gniewem, jeden krok dzieli go od niebezpieczeństwa. Uważaj, co mówisz, dzisiejszy przyjaciel może być jutrzejszym wrogiem. Im więcej się uczę, tym bardziej widzę, jak bardzo się wcześniej myliłem. Skup się na doskonaleniu siebie, nie na udowadnianiu czegokolwiek innym. Nigdy się nie usprawiedliwiaj, ci, którzy cię lubią, tego nie potrzebują, a ci, którzy cię nie lubią, i tak nie uwierzą. Nie możesz kontrolować wszystkiego, ale możesz kontrolować swoje nastawienie. Niektórzy tylko udają, że chcą pomóc, miej oczy szeroko otwarte. Nigdy nie będziesz wystarczający dla wszystkich, ale zawsze będziesz idealny dla właściwej osoby. Fałszywi ludzie dbają o wizerunek, prawdziwi mają go gdzieś. Nasz największy błąd to myśleć, że mamy mnóstwo czasu. Nikt nie może cię zdenerwować, to ty decydujesz, jak się czujesz. Nie spiesz się, by ratować tych, którzy cię o to nie proszą, niektórzy chcą utonąć. Wiedza opiera się nie tylko na prawdzie, ale i na błędach. Tam, gdzie króluje mądrość, myślenie i czucie idą w parze. W każdym z nas jest ktoś, kogo jeszcze nie poznaliśmy. Zdrowi ludzie nie krzywdzą innych, to skrzywdzeni stają się okrutni. Dopóki nie uświadomisz sobie tego, co ukryte, będzie to kierować twoim życiem i nazwiesz to losem. Każde uzależnienie jest szkodliwe, nieważne, czy to alkohol, narkotyki czy nawet idealizm.
Bycie utalentowanym nie znaczy, że coś masz, to znaczy, że masz coś do dania innym. Życie naprawdę zaczyna się po 40, wcześniej tylko ćwiczysz. Twoja dusza potrzebuje odrobiny szaleństwa, nie tylko mądrości. Jeśli nie możesz latać, biegnij. Jeśli nie możesz biec, idź. Jeśli nie możesz iść, czołgaj się. Ale nigdy się nie zatrzymuj. Jeśli ktoś cię nienawidzi, to zazwyczaj dlatego, że widzi w tobie zagrożenie, nienawidzi siebie lub chciałby być tobą. Zwyciężymy, bo łuk moralnego wszechświata jest długi, ale zawsze wygina się ku sprawiedliwości. Nie można być za sprawiedliwością tylko dla niektórych, sprawiedliwość musi być dla wszystkich. Kara społeczeństwa jest niczym w porównaniu z ranami, jakie zadajemy sobie, odwracając wzrok.